Cześć pompomaniacy, może ktoś z Was chętny na Gripulara od Dreamusia 3,2 kW. Cześć pompomaniacy. No początek trochę długi, no ale czy nie było przyjemnie pomoczyć nogi w tej zimnej wodzie, popatrzeć na to, jak ruszają się te drzewa i jak pięknie świeci słońce. Tutaj od tyłu mnie delikatnie oświetla. Dlaczego taki wstęp? O co chodzi? Dreamuś, co ty nam chcesz pokazać? No słuchajcie, pokazałem wam trzy darmowe, oczywiście w dużym nawiasie trzy darmowe sposoby na pozyskiwanie energii elektrycznej. Energii elektrycznej, którą będziecie potem zużywali w swojej pompie ciepła, czy to powietrze-woda, czy powietrze-powietrze, których ja jestem bardzo wielkim zwolennikiem. Trzy sposoby, które są w większości z nas znane i trzy sposoby, które zostały przez ostatnie lata i partie rządzące uwalone. Czyli najpierw, no od tyłu zaczynając, wiatraki, no bo chcieli je stawiać wszędzie, potem wprowadzono zakaz. Oczywiście ma to swoje plusy, no bo nikt nie chciałby spać koło wielkiego wiatraka. A jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to pojedź na pierwsze lepsze pole i stań w odległości 100 metrów od wiatraków, które produkują zieloną energię, a zobaczysz, jaki generują. Drugie, no to fotowoltaika. No w tym roku skończyło się Eldorado z oddawaniem każdej ilości energii, odbieranie jej kiedy chcecie do sieci. Pojawił się netbilling, czyli coś, co ja uważam, że jest teraz lepsze i będzie zachęcało tych, którzy chcą inwestować w takie rzeczy, a nie każdego, żeby tylko nie płacić rachunków, a ktoś się na te rachunki musi potem składać. A więc, no i została jeszcze woda, no woda cały czas za mną. No niestety tutaj znowu Wody Polskie, nie możecie sobie założyć. Cóż to by był za problem, jeżeli mieszkacie niedaleko takiego, nie wiem, strumyka, takiej rzeki, założyć sobie mały kołowrotek, małe koło, które będzie Wam produkowało energię elektryczną i będzie wspomagało Wasze zużycie energii elektrycznej. Ten kanał jest o tej energii elektrycznej, o tej pięknej pogodzie. Dreamuś już jest na wakacjach w głowie, myślę o wyjeździe na wakacje, no czy jadę na pewno, ale już tak naprawdę myślami jestem i dzisiaj te moczenie stóp tutaj w tej chłodnej wodzie przy 26 stopniach upału to jest coś, co pokazuje, jak blisko możemy tą energię siebie wyprodukować, ale gdzieś tam jest nam niedane, zakazane, tak? Albo jest to ograniczane w jakiś sposób, żeby było mniej dostępne dla każdego Kowalskiego.
U Dreamusia dzisiaj pojawiła się nowa klimatyzacja, nowa pompa ciepła, nie dla Dreama, dla kogoś z Was, dla jednego z widzów, a więc przenosimy się do mojego garażu. No i dobra, jak widzicie, na podjeździe czekały dzisiaj na mnie dwie paczki. Noż jak to wygląda profesjonalnie. Dwie Gree Polar, dwie o mocy 3,2 kW, czyli w moim przypadku uważam jedna z najlepszych klimatyzacji, która została w ostatnich czasach wyprodukowana. Pod jakim względem? No pod tym, że cena jest odpowiednia do jakości oraz do wyposażenia, które te jednostki tutaj posiada, bo jest tutaj Wi-Fi, są tutaj żaluzje góra-dół, są bardzo fajne parametry pracy i niskie zużycia prądu w okresie zarówno grzania, jak i chłodzenia. Pamiętajcie, ja te klimatyzacje zawsze bardziej polecam do ogrzewania niż do chłodzenia, no bo tych dni takich jak dzisiaj, 28-stopniowy upał, nie jest w tym kraju tak dużo, ale do ogrzewania te jednostki sprawują się bardzo dobrze i nie zużywają wcale dużo energii. Osobiście dwie takie zamontowałem jeszcze na jesień w tamtym roku i sprawiły się one w ogrzewaniu domu w okolicach 150 metrów bardzo dobrze i pochłonęły energii za 2,5 tysiąca złotych, czyli tak naprawdę teraz za tonę węgla możecie ogrzewać się komfortowo takim Gree Polarem. Tak mówię, jedna z najlepszych jednostek. Pięknie to tutaj wygląda. No powiem Wam szczerze, że gdybym miał więcej czasu, żeby móc takie klimatyzacje zakładać regularnie, to bardzo chętnie miałbym takich jednostek tutaj 10, 15. Umawiał się z Wami na montaże i je montował. Strasznie lubię te pompy powietrza, powietrze, powietrze. Myślę, że to jest jeden z lepszych wynalazków, jaki się mógł przytrafić ludzkości. Fajny sposób na ekonomiczne, ekonomiczne zaznaczam, i do tego ekologiczne ogrzewanie, nieobsługowe, bezobsługowe. Naprawdę fajna sprawa. Firmo Gree, jeżeli oglądasz ten kanał, a wiem, że oglądasz, to może byś podesłał coś Dreamusiowi do testów. W końcu taka reklama, jak waszej firmy na tym kanale poszła przez ostatnie 2 lata. Nic się nie odzywacie, nic, a ja dalej uparcie twierdzę, że robicie jedne z najlepszych klimatyzacji. No i jeszcze taki mały bajer montażowy dla Dreamusia, czyli nowa kielichiarka do robienia dobrych kielichów, tak? Do takich, żeby one były regularnie na tym samym poziomie, żeby były jakościowo bardzo dobre. Tu macie takiego małego kielicha wykonanego, jak widzicie. No bo uważam, że to od kielicha zależy 95% sukcesu przy montażu klimatyzacji. Jeżeli instalator tutaj zepsuje Wam kielich przy jego, no nie wiem, wytłaczaniu, jak to nazwać, tak? Wytaczaniu, no to stąd 90 problemów z klimatyzacją właśnie powstaje, czyli nieszczelności w układzie. A jeżeli tutaj jest dobry sprzęt do tego, no to robicie to. To jest, jak ja to mówię zawsze, idiotoodporne, tak? A więc <laughs> szczerzonego Pan Bóg szczerze. Kupiłem sobie taką zabawkę, mam nadzieję, że będę miał nieraz możliwość u Was tą zabawkę. Oczywiście w czasie wolnym od pracy dla Was takim urządzeniem te kielichy wykonać.
Gree sobie stoją, obydwie jednostki. Jedna już jutro będzie montowana, więc film prawdopodobnie w niedzielę, jeżeli uda mi się zmontować wszystko, jeżeli chodzi o tą stronę tutaj wideo, bo nie zakładam, żeby coś nie wyszło z montażem. Druga jednostka będzie sobie u mnie czekała albo wyląduje u mnie na piętrze, bo jest taka możliwość. Zastanawiałem się nad założeniem tej drugiej jednostki do siebie zamiast tych grzejników elektrycznych. Albo jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany, zapraszam do kontaktu dreammedia1@wp.pl. Mówicie, dzwonicie, przyjeżdża Dreamuś, zakładam Wam Gripulara 3,2 kW i cieszycie się ciepełkiem, bez chodzenia, bez szuflowania łopatą. Najlepsze urządzenia do ogrzewania domu u mnie od 2 lat, bezawaryjnie. Gree Prestige, Amber Prestige 7,2 kW. Bardzo dziękuję za duży odzew. W komentarzach ostatnio piszecie, że bardzo dużo zakładacie klimatyzacji i dzięki temu kanałowi, dzięki filmom na tym kanale zdecydowaliście się do tego. Bardzo mnie to cieszy. Jeżeli nie masz co robić z kasą, na moim kanale pojawiła się taka nowa ikonka i tam jest podziękuj. Możesz wyrazić swoją radość z tego, że dzięki Dreamusiowi zaoszczędzisz i nie będziesz wydawał 2,5 tysiąca złotych na ekogroszek albo na węgiel w tym sezonie grzewczym, tylko będziesz ogrzewał się pompą ciepła. Trzymajcie się, cześć, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim sposobie ogrzewania. Cześć, hej! Dostałem ostrzeżenie przed silnymi wiatrami. No u mnie też już ten wiatr taki jest dość bardziej dokuczliwy, nawet pewno to będzie słychać też na filmie. A więc uważajcie na siebie, zabezpieczcie swoje domostwa, swoje majątki przed tym silnym wiatrem. Zobaczcie, jeden dzień słońca, 28 stopni i od razu burze i ostrzeżenia o wiatrach. A idź pan tam. Gripular 3,2 kW od Dreamusia i zakładka podziękuj. Trzymajcie się.